Cześć! Oto czwarty odcinek serii moich gadżetów z Violettą. Dziś handmade, czyli to, co zrobiłam sama. Dzisiejszy film będzie taki trochę na szybko, ponieważ ja zaraz muszę wyjść z domu. Więc jak coś, to może potem będzie poprawka. Dobra. Więc pierwszą rzeczą jest taki zeszyt, który zaprojektowałam sama. Po prostu tekturkę jakąś kolorową wzięłam i widać okładkę na zeszyt. Taki plamik tutaj mam brzydki. I tu mam takie różne moje projekty sukienek i w ogóle. Moją drugą rzeczą z Violetty, którą zrobiłam sama, jest takie pudełeczko, takie zwykłe pudełko. No tutaj przyklejam moje różne naklejki, powtórki. No i tutaj się tak z boku otwiera. Było to pudełko po tabletkach, czyli kolorowy papier wystarczy i jakieś naklejki albo coś innego. Tu mam taką kopertę, gdzie trzymam moje powtórki naklejek. Jest ich troszkę. 40 ileś chyba. Z tyłu mam, tutaj piszę powtórki i nie powtórki. Tu mam takie drugie pudełko, też z naklejkami. I tu mam taki mały pamiętnik. To było po herbacie pudełko. Tutaj mam moje rysunki Violetty. Ten jest mój, tak. Ocencie, który jest ładniejszy. Czy pierwszy, czy drugi? Bo to rysowała moja koleżanka, to rysowałam ja. Które ładniejsze, to napiszcie w komentarzu. Tutaj napis Thomas. Są takie różne właśnie moje własnoręczne rysunki. Jeden to była kopia, zaraz wam pokażę chyba który. O ile go tutaj mam, albo go nie oddałam. Nie wiem. Zaraz zobaczę. O, nie chciałam oddać go. Ok. Moją kolejną rzeczą jest taki pamiętnik, na którym piszę Nati, czyli moje imię, drugie imię, bo jestem Zuzanna Natalia Łapkiewicz. To jest ogólnie taki pamiętnik, zeszyt, mam moje właśnie różne rysunki i w ogóle. Tu mam taki pamiętnik Violetty, który też robiłam sama. To jest, wystarczy zeszyt, tekturka i jakieś pisaki w ogóle. Więc ten pamiętnik należy do... I tu mam takie właśnie się podpiszę, czyli Zuzanna Łapkiewicz.
Tu będzie magnes jeszcze i koniczynka jeszcze. Tu mam kopertę z fotokartami. Ale mój kot Jerry właśnie porwał ją kawałek. Tu mam taki pamiętnik, taki trochę nie w stylu Violetty, ale zrobiłam opisy i w ogóle. Tu mam taki zeszyt, w którym piszę też różne rzeczy. Ogólnie on jest trochę jaśniejszy, bo kamerka chyba źle pokaże. Tu mam taki, na lekcji się nudziłam, napisałam Viola. Nie jest to takie estetyczne może, ale warto było zrobić. I z tyłu Disney Violetta. Ogólnie to jest kolor różowy, ale kamerka chyba ciemniej pokazała. I tu mam taką gumeczkę do ścierania. No i to były moje wszystkie własnoręczne rzeczy z Violetty. Mam nadzieję, że filmik się podobał i do kolejnego odcinka. Cześć!